Dobra, teraz taki szybki temacik, wrzutka, bo nam się tutaj wiosna zbliża i tak myślę, powiem o tym, ponieważ nawet ludzie, którzy u nas są na kempingu, pytali się, co to za ustrojstwo, czy to się sprawdza, czy się nie sprawdza. A dokładnie chodzi mi o taki pokrowiec na przyczepę. Słuchajcie, sprawdza się, wart zachodu, wart tego, żeby nie niszczyć przyczepy, żeby nie przykrywać jej plandekami, które nie oddychają, przykrywać ją jakimiś y, szmatami wiązanymi na sznurki. Zajmie Wam to od groma czasu. Przyjdzie dobry wiatr, jak gdzieś będzie na wiecznej stronie stała przyczepa i już tego nie ma na przyczepie i znowu przyczepa jest zalewana i znowu na wiosnę jest płacz, że kurde, okno mi wyleciało, kurde, coś mi tam się zalało, pleśń się pojawiła. Przykryjcie sobie taką plandeką przyczepę. To są plandeki na przyczepy. Są takie plandeki też na łódki, na samochody. Ja mówię o przyczepie kempingowej. Zwróćcie tylko uwagę na dwie rzeczy. Żebyście mieli coś takiego jak taki suwak, który możecie odpiąć po to, żeby w środku zimy można było wejść do przyczepy. Żeby można było te drzwi otworzyć, bo jak założycie całość i coś Wam jest potrzebne, nagle się okazuje, że trzeba wszystko zdjąć, a wyobraźcie sobie, że na górze leży dwadzieścia centymetrów śniegu. Trudne do zrobienia, plus, jak widzicie, nie mogę tego szarpnąć dalej. Są takie taśmy, którymi się y, przypina to pod spodem. Chodzi o to, żeby to nie odleciało. Ta taśma wbrew pozorom pomaga w tym, żeby ten cały pokrowiec był na swoim miejscu. To nie tylko chodzi o ściągnięcie do przyczepy, ale o to, żeby nie odleciało, bo to się on od dołu wypełnia e, wiatrem, wtedy to potrafi odlecieć. To tak ta taśma trzyma i jest z bani. Ja to na chwilę odepnę i pokażę Wam, co w tej przyczepie. Sam nie wiem, skąd się to wzięło, nie wiem, jak to się urodziło, ale to było najprawdopodobniej przed założeniem pokrowca. Ułóżmy to na chwilę. Zakładaliśmy gdzieś na jesieni. Nie wiemy, jakim cudem w środku znalazło się wstępnie założone gniazdo przez jakieś ptaki, a przyczepa była w sezonie używana, więc nie było tego w sezonie. Więc jak gdyby taki pokrowiec nas uchronił przed tym, żeby tam się zalęgły nam ptaszki, chociaż może ich i szkoda, ale też chroni to przed myszami, przed takimi różnymi dziwnymi stworami, które Wam wejdą przez uchylone okno, przez okno, które gdzieś tam jest pęknięte, potrafią się dostać. Mogą wejść oczywiście od spodu, ale macie przynajmniej trzy czwarte przyczepy zabezpieczone. To jeden temat. A drugi taki praktyczny.
Ja już sporo osób ode mnie to usłyszało. Niektórzy znają, niektórzy nie. Wstawcie sobie na jesieni w jakimkolwiek w miarę dużym pojemniku, czy to będzie taka kuweta, czy to będzie, e, nie wiem, miska, dwa duże, trzy duże talerze rozstawione po całej przyczepie z czymś takim jak ze zwykłą solą. Nieważne, czy jodowana, czy niejodowana, nie jemy. Chodzi o to, żeby ta sól wciągnęła wilgoć, która się pojawi w przyczepie. Ona, nie wiem jakim cudem, ale wciąga też zapachy, więc przyczepa naprawdę po zimowaniu jest w miarę sucha w środku i nie ma żadnych zapachów. Sprawdzone przez x lat i przez parę osób, które też mi poleciły ten sposób. Nie trzeba osuszaczy, nie trzeba jakichś cudów na kiju. Sól za dwa złote razy trzy worki rozrzucone po przyczepie i macie święty spokój do wiosny. A z rzeczy nowoczesnych jest jeszcze jeden temat, którego akurat tutaj nie mam. Jak będzie gdzieś okazja, to jeszcze to pokażemy, ale to pewnie nie jeden o tym słyszał. Robi się to też w samochodach. Coś takiego jak ozonator. Jak macie do tego dostęp, wiosną czy jesienią, to już myślę, że wasz wybór, po prostu przyozonować taką przyczepę. Ma to jedną zaletę. Wszystkie bakterie, wszystkie jakieś taka drobnica, która gdzieś się tam pamiętała po tej przyczepie, na sto procent się wyniesie z tej przyczepy. Też to daje jakiś, powiedzmy, namiastkę spokoju, że nic Wam się nie zalęgnie w tej przyczepie i nie zobaczycie takiej ładnej, pełzającej pleśni po e, ścianach własnej przyczepy. Dobra, o przyczepach to tyle. Nara.